Cześć, dziś piętnastego grudnia, więc zróbcie razem z nami domek z piernika. Potrzebne składniki to pół kilo mąki, sto gramów roztopionego masła, opakowanie przyprawy do piernika, trzy łyżeczki kakao, sto gramów miodu, sto gramów cukru pudru z dorzuconą łyżeczką sody oczyszczonej oraz dwa jajka. To wszystko wsypujemy do misy miksera lub wyrabiamy ręcznie do całkowitego połączenia składników. Ciasto musi odpocząć około trzydziestu minut, a w tym czasie wycinamy szablon na domek. Możecie zrobić to tak jak ja ze zwykłej kartki z zeszytu. Wycinamy dwa prostokąty, jeden o wymiarach dwanaście na osiem centymetrów, to będzie nasz bok, drugi trzynaście na dziewięć, to będzie nasz dach i oczywiście front o wysokości trzynastu centymetrów i podstawie dwunastu centymetrów. Wszystko wycinamy dwa razy, wkładamy na blachę i pieczemy dziesięć minut w temperaturze stu osiemdziesięciu stopni. Następnie wyrabiamy lukier. Tu potrzebne nam będzie jedno białko oraz sto osiemdziesiąt gramów cukru pudru. A reszta, jak już widzicie, to własna inwencja twórcza i czysta zabawa. Koniecznie oznaczajcie nas pod swoimi pracami, a my widzimy się już jutro. Do zobaczenia!